Siema wszystkim, ja jestem Sou, a to są Rośliny versus Zombiaki. Garden Ops. Garden Ops tryb, nie wiem, czy znacie ten tryb. Czekajcie. Zombies takie, takie zombie. I jakie jeszcze zombie? O, i plus pięćset monetek, nie wiem, co to znaczy. E... Boss Wave, dobra. Mm, rozumiem, że tutaj będą... Aha, tu będą do nas szły, tak? No nie wiem, postawmy tego. Ogólnie to jest yy, przeciwko yy, bronienie ogrodu. Tak jak w klasycznym Plants versus. Zombie. Czemu akurat boss od razu przyszedł? Czekajcie, bo tu moje te są. Dobra. Ym, to jest bronienie naszego ogrodu przeciwko, przeciwko zombiakom, które nasyła na nasz komputer. Jest ze mną tutaj trzech innych graczy, których ja kompletnie nie znam. Ten tryb nigdy mi nie zadziałał wcześniej. To jest pierwszy raz, kiedy on, kiedy on mi działa, co mnie niezmiernie cieszy. A jednocześnie nie wiem, o co w nim chodzi, bo pierwszy raz w niego gram i zobaczymy. Patrzcie, niektóre, niektóre z naszych... Okej. Dostaliśmy plus sto dwadzieścia pięć golda, ale nie dostaliśmy żadnych roślinek. Nie wiem, czy to widzicie. Dobra, i co? osiemnaście do next wave i znów nam będzie losować? Jestem ciekaw. Tu można coś też postawić. Nie wiem, czy warto w ogóle, bo to padnie od razu, wiecie? No tu raczej nic nie przetrwa. Ale można jakieś takie zwykłe postawić. Akurat na roślin, dla roślinek mam pełno. Dobra, pięknie dostali. Yy, widzę, że ten jeden tam jest z przodu. Ja mam trzynastu zabitych. To ma chyba znaczenie. Ilu ma się zabitych, wiecie? O fuck, ale dostałem. Dobra. Trochę mnie tutaj obroniła moja fasola, ale jestem mocno uszkodzony. Dobra. Nie wiem, czy jeśli moje roślinki zabijają, to czy za to dostaję też punkty. Chyba tak, bo mam dziewiętnaście kili, a nie przypominam sobie, żebym aż tyle tutaj zabijał. Widzę, słoneczko ktoś postawił. Słoneczko jak najbardziej mi się przyda. Tak? Leczy, dobra, słoneczko leczy. Czyli standardowo tutaj. Perfect Wave. Nie wiem, co to znaczy Perfect Wave. Chyba że żeśmy zdobyli, zrobili perfekcyjną falę. Powiem wam tak, przesuniemy sobie kamerkę trochę na dół, co? Bo nie widzicie, nie widzicie mojego życia i... Okej.
Będzie ok, będzie ok. Dobra. Fala siódma. Powiem wam szczerze, w jaki sposób to jest fala siódma? Jeśli, jeśli to nie jest fala siódma wcale. Nie wiem, o co chodzi. Okej, uciekamy. E, oni nie są tacy silni jak gracze, z tego co widzę. Nie strzelają tak mocno. Mm, chociaż też trzeba, trzeba trochę uników robić tutaj. Dobra. dwudziestu sześciu już mam zabitych i jestem na prowadzeniu. E, perfekcyjna fala znów. No i dobrze, perfekcyjna fala to mi się podoba. Mm, trochę mi to miejsce nie odpowiada, z którego oni wychodzą, bo trochę z lewej niby powychodziło, ale teraz znów ich nie ma. Nie wiem, o co chodzi, czemu tak jest. Dobra, postawmy jakieś zwykłe. Co? Stop that zombomb. Stop the zombomb. Uuu, oni będą zombomba pchać teraz. To jest to, co chyba jest w klasycznym Gardens, o Garden Ops. Czyli jest fala. Dobra. Dobra. Uciekaj, uciekaj. Dobra. Okej, zabiliśmy, super. Zabiliśmy zombomba. Ja się chyba leczę tak jak w standardzie do połowy życia, tak? Dokładnie jest tak, jak mówię. Dobra, puśćmy fasolkę jedną. Idzie doktorek. Uuu, ale dostałem teraz mocno. Wróćmy się do słoneczka. Ono nas poleczy. Trochę głupie są te zombie, nie dają rady tutaj za bardzo. Sobie, widzieliście, przed chwilą w ścianę szczelił, dosłownie. Niezbyt inteligentny zombie, ale czego by się tu spodziewać? Oni mózgów chyba nie mają, chyba tylko je jedzą, wiecie, może z własne też zjedli. Mm. Z tego co widzę, jeśli moje roślinki strzelają, strzelają, to też widzę ten damage, więc najprawdopodobniej jeśli moja roślinka zabije, to wtedy też do, jest to mi liczone jako, wiecie, jako tak jak ja bym zabił, tak? Dobra, chodźmy tu, zobaczmy.
Dobra. Tym trzeba w nogi strzelać, pamiętajcie zawsze. Dobra, biegnę do, do moich roślinek. W nogi im trzeba strzelać, bo e, oni mają pancerz, wiecie, z tych, tych porobionych. Widzicie? Nie został rozwalony przez fasolę wybuchową. Trochę się muszę skupić na grze, dlatego czasem nic nie mówię. O nie, ten idzie na nas. Moje roślinki, które tutaj są, nie dadzą rady go zabić tak po prostu. Chociaż one już chyba zginęły. Dobra, trzeba mu walić po nogach i tyle. Perfect wave. Coś mi tu zginęło. Postawmy jeszcze raz tą roślinkę. I tu też ją postawmy na wszelki wypadek. Widzę, że mogę białe słoneczka stawiać. Czy to są białe? Dobra. Healing Flower. Nie wiem, czy ten mój to jest Healing Flower, czy taki, który mi daje srebro. Bo coś takiego było, tak, w klasycznym. Oj, coś nam losuje. Co nam wyjdzie? Yeti. Yeti. I kurna Yeti będzie po nas. I Yeti. I nie wiem, co to oznacza. Super Yeti? Uuu. <gasps> Ale jazda! To jest... Ostatnio był news o tym, że takie coś wprowadzili, takiego Yeti. O kurcze. Jakiś hardkorowy zombie. Sok z mózgu się napił. <laughs> No i będzie teraz atakował. O fuck. Super Yeti Wave. Uhuhu. Uciekaj są! Jak stąd uciec? Gaz mi robi. O nie, zamroził mnie, zamroził mnie. Uciekaj są, uciekaj, uciekaj. Dobra, życia mam dużo. Dobra. W sumie one nie są jakieś, znaczy nie robią dużo damage'u, ale robią zamieszanie. A te to już w ogóle co do mnie strzelają, mro-, mrożone. Robią zamieszanie. Patrzcie, że ja w ogóle życia nie tracę. Ja go dojadę, on jest słaby, wiecie?
Widzicie to? O kurde, jak się za blisko podejdzie, to trzeba uważać. Ale mnie uderzył. Uuu. No uciekaj, uciekaj, zamroził mnie. Mm. Uciekaj, są. Dobra, off. Ile ich tam idzie w ogóle? Dobra, tego trzeba zabić. Jakiś gracz do nas doszedł, z tego co widzę. Nie wiem, gdzie ja się mam tutaj poleczyć, wiecie? Uuu, wave complete. Udało nam się. Udało nam się to zrobić. Tak, soup, kaczkowa zupa. Nie wiem, o co chodzi, co to za powiedzenie. A, on za chwilę będzie ten, yy, za chwilę będzie znał. W ogóle chyba poszedł do restauracji. Dobra. Helio Garcia. Landing zone. A, to jest landing zone. Dobra. Uuu. No to ładnie, powiem wam. Co im trzeba zniszczyć te domki? Bo jeśli tak, to ja w niewale. Mam dziewięćdziesiąt życia. Wygląda to dość średnio, jeśli chodzi o to, co mnie bije. Ale tak jak mówię, to nie jest tak jak w klasycznym Garden Opsie. No one nie są aż tacy mocni po prostu. Nie robią tyle damage'u mi. Dobra. E, czy tu jest jeszcze jeden nagrobek? Znaczy ten... Jest, czemu go nikt nie niszczy? Oni z niego wychodzą z tego, co mi, z tego, co widzę. Znaczy nagrobek to jest właściwie... Dobra, zniszczyliśmy go, super. Dobra, leczmy się. E... Yeti jakiś tu jeszcze jest. A on tu będzie lądował teraz. No i co? Jest, udało nam się. Uciekliśmy. Powiem wam, nie było to jakieś trudne. Ten tryb da się ustawić na kilka poziomów trudności. I wydaje mi się, że to nie był najtrudniejszy, <laughs> najtrudniejszy poziom. jedenaście leveli zrobiliśmy. Zdobyliśmy na tym trzy tysiące tych srebrnych monet. I było to dość proste.
A, widzicie, bo to jest difficulty easy. E, to był łatwy poziom trudności. Następnym razem spróbujemy sobie jakiś e, normalny albo średnio trudny. Wydaje mi się, że na tych wyższych poziomach po prostu zombie będą, zombiaki będą trochę więcej damage'u nam robić. W przeciwieństwie co było przed, do tego, co było przed chwilą, czyli dość małej ilości damage'u zadawanego przez mm, zombiaki. To by było na tyle. Trzymajcie się wszyscy i do zobaczenia w kolejnym odcinku Zombiaków. Cześć!